Początek marca to czas, kiedy w szkołach podstawowych i przedszkolach rozpoczyna się czas rekrutacji i tak w poniedziałek rozpoczęła się ona elektronicznie do przedszkoli. Rodzice mogą wybrać z listy 3 szkoły podstawowe, z czego jedną obwodową lub jedno przedszkole i dwie szkoły podstawowe, z czego jedną obwodową.
W Szczecinie jest elektroniczna rekrutacja. Rodzice wypełniają kartę zgłoszenia w komputerze, wydrukują ją i zaniosą do przedszkola pierwszego wyboru. Zatem wszystkie karty należy złożyć w przedszkolu pierwszego wyboru, a więc w tym przedszkolu, do którego rodzice chcieliby, żeby dzieci uczęszczały.
Zgodnie z ustawą o systemie oświaty wychowanie przedszkolne obejmuje dzieci w wieku od 3 do 6 lat. Wychowanie przedszkolne jest realizowane w przedszkolach, oddziałach przedszkolnych, w szkołach podstawowych oraz innych formach wychowania przedszkolnego.
Warunki takie, żeby dziecko miało wiek przedszkolny. Zgodnie z przepisami prawa oświatowego wiek przedszkolny to jest 3-6 lat. W wyjątkowo uzasadnionych przypadkach do przedszkola może być przyjęte dziecko, które ukończyło 2,5 roku, ale podkreślam, są to wyjątkowo uzasadnione przypadki, które określa czy weryfikuje komisja rekrutacyjna.
Wiadomo, że w przedszkolach publicznych na pewno nie wystarczy miejsc dla wszystkich dzieci, stąd część będzie uczęszczać do przedszkoli przy szkołach podstawowych lub przedszkoli niepublicznych i punktów opiekuńczych. Pierwszeństwo mają dzieci zameldowane i zamieszkujące wraz z rodzicami w Szczecinie. Na preferencyjne warunki w rekrutacji mogą liczyć dzieci niepełnosprawne oraz wychowujące się w rozbitych rodzinach i rodzinach zastępczych.
Na pewno rodzice mogą oczekiwać różnych kryteriów i najważniejsze kryteria to są kryteria określone przez ministra Edukacji Narodowej, gdzie w pierwszej kolejności do przedszkola będą przyjmowane dzieci osób samotnie wychowujących, także dzieci rodziców niepełnosprawnych, a także dzieci z rodzin zastępczych. Są to kryteria ministerialne, a więc narzucone przez prawo oświatowe. Ponadto w Szczecinie w pierwszej kolejności będą przyjmowane dzieci zamieszkujące gminę Szczecin.
Karta zgłoszenia dziecka do przedszkola na rok szkolny 2013/2014 zawiera m.in. następujące dane: numer i adres placówki pierwszego wyboru, dane osobowe z numerem PESEL dziecka czy adres zameldowania dziecka ze wskazaniem gminy. Rekrutacja elektroniczna rozpoczęła się 11 marca i potrwa do 5 kwietnia.